Dobry wieczór Państwu. W imieniu Zarządu Powiatowego Prawo i Sprawiedliwość i Zarządu Komitetu PiS Gminy Wyszków chciałem bardzo serdecznie powitać naszych gości, mianowicie pana posła Jacka Sasina, byłego sek- zastępcę sekretarza stanu w kancelarii szefa kancelarii. Witamy serdecznie. Również chciałem powitać drugiego naszego parlamentarzystę, posła Henryka Kowalczyka. Witam panie serdecznie. Tak jak tu pan poseł mówi, galernika pracy w powiecie wyszkowskim. Witam serdecznie przybyłych gości. Widzę tutaj w pierwszym rzędzie zaszczycił nas swoją obecnością pan burmistrz Nowosielski. Witam również zastępcę burmistrza pana Adama Warpasa z naszego ugrupowania.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Ja właściwie będę tutaj bardzo krótko mówił, bo chcielibyśmy wykorzystać bardziej naszego gościa, który przyjeżdża trochę rzadziej. Jak już tutaj pan przewodniczący powiedział, jestem galernikiem. Przesadził oczywiście, ale bywam w Wyszkowie. O, wczoraj też byłem. Także mamy okazję się spotykać częściej. Natomiast kilka słów, myślę, że takich najistotniejszych. Akurat wracam prosto z posiedzenia Komisji Finansów Publicznych, w czasie której przyjmowaliśmy budżet na rok dwa tysiące trzynasty. Zgłaszaliśmy do tego budżetu wiele poprawek, gdyż uważamy jako Prawo i Sprawiedliwość, że ten budżet i ta sytuacja finansowa, która nas czeka w roku dwa tysiące trzynastym, będzie jeszcze gorsza jak w roku dwa tysiące dwunastym, a budżet oparty jest na fałszywych założeniach. Zresztą nie pierwszy raz jest oparty na fałszywych założeniach. dwa tysiące dwunasty rok to tak dla przypomnienia, planowane bezrobocie dziesięć procent, efekt trzynaście procent. Planowana inflacja dwa i dwie dziesiąte procent, efekt, no jeszcze nie skończył się rok, ale około czterech procent. A więc tak to zwykle w tym planowaniu bywa, że jeszcze się nigdy przez te wszystkie lata konstruowania budżetu przez ministra Rostowskiego nie udało zrealizować tego, co zaplanowane, a czasami bywało tak, że trzeba było nowelizować budżet w trakcie roku albo przekładać wydatki na rok następny, czyli blokować te wydatki. No, na takie budżety to nawet gminy sobie nie pozwalają, a cóż dopiero budżet państwa. A propos gmin, to ten budżet No niestety samorządy traktuje znów po raz kolejny po macoszemu, bo obowiązków w międzyczasie przybywa znacznie, natomiast środków finansowych, no, można powiedzieć, realnie ubywa, bo jak można nazwać wzrost subwencji oświatowej no, o kilkanaście setnych procenta, kiedy no, same skutki podwyżki dla nauczycieli, która była we wrześniu trzy i osiem dziesiątych procent, te skutki przechodzą na cały rok następny, kiedy te skutki no, będą ważyły gdzieś w granicach trzech procent. A więc już tutaj widać bardzo wyraźnie, jak brakuje tych środków finansowych dla samorządów i to nie jest jedyne, jedyne zadanie, które systematycznie samorządy są niedofinansowane. Ostatnio już doszło w ostatnich, w ostatnich tygodniach, samorządy przeliczyły, zresztą sprawdzałem to na podstawie różnic w subwencjach i w wydatkach, że samorządy już dokładają w tej chwili ponad cztery miliardy złotych do oświaty, do bezpośredniego bieżącego funkcjonowania, do bieżącego, pomijam inwestycje, bo inwestycje samorządowe, jeśli i oświatowe, jeśli realizują samorządy, no to one są potrzebne i tutaj robią to zwykle z własnych pieniędzy, już nie liczą na żadną subwencję, ale na wydatki bieżące jest to ponad cztery miliardy samorządy dokładają do oświaty. To jest dziesięć procent już subwencji oświatowej. Więc naprawdę w tym momencie, kiedy kryzys przeżywa państwo, to skutki kryzysu w znacznej części przerzuca się na szczebel niższy, na samorządy i mówi, że no to nie jest nasza wina, to nie my tak nieudolnie rządzimy, tylko samorządy się zadłużają, nie potrafią gospodarować, no to niech zamykają szkoły, niech robią to czy inne, no a właściwie stoją przed, taką dramaty-, przed takim dramatycznym wyborem, że jeśli nie dokonają tych oszczędności takich drastycznych, to w zasadzie zabraknie pieniędzy na jakikolwiek inwestycje, a przecież mieszkańcy nie darowaliby samorządom prowadzenia, zaniechania inwestycji, szczególnie w zakresie takim, kiedy trzeba współfinansować te inwestycje ze środków unijnych, więc każdy mieszkaniec powiedział tak, no z Unii Europejskiej można pieniądze dostać, no to nie stać was na dołożenie tych pieniędzy własnych, no i stąd jak gdyby następuje bardzo w szybkim tempie zadłużanie samorządowe. To tak tylko bardzo krótko w nawiązaniu do budżetu, sytuacji finansowej, która w tym przypadku jest bardzo trudna. Podejmowane decyzje, jeśli chodzi o finanse, są no, na zasadzie takiej, żeby tylko domknąć Księg- w sposób księgowy budżet, choćby przykładem w tym roku czy w roku następnym będzie bardzo podobnie. To jest no, taki klasyczny przykład Funduszu Pracy. Ja to podaję jako zupełną bezmyślność w zarządzaniu finansami, bo otóż no, minister Rostowski wymyślił, że skoro zablokuje wydatki Funduszu Pracy na aktywne formy walki z bezrobociem, więc przyblokuje trzy i pół miliarda złotych i rzeczywiście tak zrobił, co do końca się nie udało, dlatego że w trakcie roku, właściwie już w kwietniu, w maju, minister pracy Kosiniak-Kamysz zaczął no, błagać wręcz o pieniądze, bo już jest tragedia w powiatowych biurach pracy. No my przypominaliśmy mu, że no przecież zgłaszaliśmy poprawkę stosowną. Posłowie P S L u między innymi głosowali przeciwko tej poprawce, a za chwilę po miesiącu już proszą o pieniądze. Więc w trakcie roku te pięćset milionów się pojawiło, więc trafiło do biur, do urzędów pracy we wrześniu. Od października uruchomiono jakieś tam środki finansowe na aktywne formy walki z bezrobociem. To już jest za późno tak naprawdę, bo samorządy tego nie zdołały dobrze wykorzystać, no bo jakie roboty interwencyjne, publiczne można robić późną jesienią. Teraz, dzisiaj właściwie też była kolejna zmiana w planie finansowym Funduszu Pracy, bo zabrakło pieniędzy na wypłatę, na zasiłki dla bezrobotnych. Pytamy się, dlaczego zabrakło? No bo nie liczyliśmy, że będzie tylu bezrobotnych. Miało być dziesięć procent, wyszło trzynaście procent. No, no w czterysta milionów żeśmy przesunęli. I tak naprawdę z tych oszczędności to wyszło, że i tak żeśmy te pieniądze musieli wydać. Wydać w sposób całkowicie bezproduktywny, no bo generalnie na zasiłki dla bezrobotnych, a pozbawiliśmy szansy pracy tej subwencjonowanej czterysta tysięcy osób, bo na tyle szacowany, to odpowiedź ministra pracy, na tyle pozbawiono bezrob-, tylu pozbawiono bezrobotnych szans podjęcia pracy w tych aktywnych formach, czyli staże, yy, prace interwencyjne, roboty publiczne, czy te dofinansowanie tworzenia miejsc pracy, tych pożyczek, które później są umarzane po dwóch latach. A więc tak naprawdę y, przez te, y, ja uważam, bezsensowne decyzje, po pierwsze wpędzono czterysta tysięcy ludzi w bezrobocie, y, po drugie y, te osoby, które nie, za-, nie były zatrudnione, przecież nie odprowadzały ani składek zdrowotnych, ani funduszu ubezpieczeń społecznych, ani podatku, czyli tak naprawdę przez to budżet państwa stracił też parę miliardów złotych, więc gdzie ta oszczędność, się pytam. Więc jeśli tak zaczniemy oszczędzać w tym miejscu, gdzie nie powinno się oszczędzać, no to nie wyprowadzimy kraju z kryzysu finansowego. Natomiast lekką ręką no, wydano, czyli zwiększono kolejne zatrudnienie, no, przez okres rządów obecnych ilość urzędników wzrosła o sto tysięcy osób. To już jest bardzo poważna Ilość to jest już, to już jest no, kilkanaście miliardów złotych rocznie wydanych na rzeczy praktycznie bezproduktywne. Na jakiej podstawie, czy wzrosły zadania, czy cokolwiek się stało, żeby w Ochotniczych Hufcach Pracy zwiększyć zatrudnienie o ponad tysiąc osób, czyli o trzydzieści procent. No, dalej się nie można tego dopytać. Widocznie trzeba było tworzyć nowe miejsca pracy dla swoich kolegów, koleżanek. No, przykład afery taśmowej pokazuje, jak ten mechanizm funkcjonuje. Ja już nie chcę wspominać, żeby nie Państwa nie denerwować wydatkami, które pojawiają się na przykład na ekspertyzy w dziedzinie energetyki, gdzie żeśmy zlokalizowali w ubiegłym roku już imiennie. Za samo doradztwo prywatyzacyjne poszło półtora miliarda złotych dla firm, tam kancelaria prawnicza taka, taka, taka. Oczywiście jakby doszedł, co za kancelarie prawnicze doradzały w prywatyzacji energetyki, to pewnie powiązań byśmy znaleźli <clears throat> odpowiednio dużo. Ostatni pomysł premiera Tuska to jest tworzenie spółki Inwestycje Polskie. To tak jak pieniądze mają pochodzić z dywidend i z akcji tych spółek Skarbu Państwa, które jeszcze zostały, no tylko ja się pytam, czy ta spółka, czy te inwestycje polskie to no nie można wykonywać, no bo to mają być inwestycje infrastrukturalne, czy nie może wykonywać i wykonywać jednostki te, które są do tego powołane, czyli na przykład Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad, inne, inne firmy, tylko trzeba powołać spółkę po to, żeby no, udawała, że coś robi. No i pytanie, a ile będzie prezes zarabiał tej spółki, no jest na razie bez odpowiedzi, ale myślę, że się niebawem dowiemy, jak ta spółka zostanie powołana. Więc nie chodzi o to, żeby coś zrobić, tylko chodzi o to, żeby udawać, że się robi i brać pieniądze. Więc tak generalnie jest. Więc ta część kraju, ona naprawdę wymaga tutaj budowy bloku energetycznego, czy rozbudowy elektrowni Ostrołęka. Jakie były motywy zaniechania tej budowy? Trudno mi oceniać, ale jak patrząc na konkurencję, która była, no to widocznie Ostrołęka, może ludzie źle głosują, na Prawo i Sprawiedliwość bardziej, bo nie, żadnych logicznych motywów ekonomicznych ja nie potrafię znaleźć. Wręcz te motywy ekonomiczne przemawiały za budową tutaj, dlatego że to jest tak naprawdę w promieniu o, dwustu kilometrów, najbliżej są Kozienice, więc myślę, że to nawet ponad dwieście kilometrów, nie ma żadnej tego typu elektrowni, a więc przesył też kosztuje, my za przesył płacimy, tam na rachunku jest. Więc dlaczego akurat zaniechano budowy w Ostrołęce? W żaden sposób tego zrozumieć nie mogę. Nie da się tego w sposób ekonomiczny wytłumaczyć. No jest to już przykład, kolejny przykład jakiejś no, bezmyślności czy jakiegoś odwetu politycznego. Trudno mi zrozumieć, nie, nie potrafię, nie potrafię zrozumieć motywów decydentów, którzy z tego zrezygnowali.
Ja jeszcze wracam do tego tematu, panie pośle. Czy można się domyślać, że, że to zablokowali Rosjanie, którzy mają budować elektrownię w Kaliningradzie?
Wie pan, ponieważ intencji nie da się udowodnić, to oczywiście tego wykluczyć nie można, ponieważ tam będzie budowana elektrownia atomowa, więc jeśli cały obszar północno-wschodniej Polski będzie miał później znacznie bliżej do energii tej rosyjskiej niż na przykład z południa Polski, z Kozienic czy inaczej. Więc jak się pozbędzie konkurenta tutaj na tym terenie, to będzie to znacznie łatwiej sprzedać. Być może takie motywy również były, ale tak jak mówię, ja intencji udowodnić nie potrafię. Z punktu widzenia interesu polskiego jest to decyzja absolutnie niezrozumiała.
Tak, panie pośle, ja mam takie pytanie, akurat mnie tutaj pan uprzedził, bo miałem pytanie właśnie odnośnie tej Ostrołęki naszej, bo chcielibyśmy, prawda, żeby było tutaj na naszym terenie, bo to jest, tak można powiedzieć, mieszkam akurat w takim miejscu, przy samych torach, budują nam pięknie od Tłuszcza tą linię kolejową. No, jak się tam dowiedzieliśmy, bo ludzie, którzy budują, to nie wiedzą nawet, że taka zaistniała sytuacja. Ale ja takie mam pytanie też, ponieważ tutaj niedawno byliśmy z panią profesor Pawłowicz na spotkaniu. Pani Pawłowicz, pani profesor Pawłowicz tak nakreśliła nam tutaj ogólnie takie smutne lata nam, nas czekają w Polsce. I jest taka sprawa, że ciężkie lata, smutne te lata, musimy być na to przygotowani, ale jest taka jeszcze, to mnie najbardziej nurtuje, bo chodzi o to, że w telewizji program pierwszy, program drugi, Info, T V N, prawda, bo to wiemy doskonale. Chodzi o co? Platforma szykuje się do końca kadencji, rządzić jeszcze trzy lata. Ale teraz ja mam pytanie, jak ich zatrzymać, jak ich odsunąć od władzy, bo to jest ważne, w sposób taki naprawdę pokojowy, bo w tej chwili, prawda, są wielkie marsze, wiemy jak, jak to się wszystko odbywa i w tej telewizji byśmy chcieli usłyszeć, bo ludzie by chcieli trochę usłyszeć prawdy, jak rzeczywiście jest. I chodzi od strony tutaj opozycji, tej konstruktywnej opozycji, prawda, jaką jest PiS, bo ja nie mówię tą opozycji S L D, prawda, Palikot, bo to wszystko jest takie badziewie i dla mnie to jest w ogóle to szkoda dyskusji. Tylko chodzi o co?
Jak powinna PiS odzyskać władzę, może nie tak władzę, ale jakiś współudział w tej telewizji publicznej? Przecież wiemy doskonale, co się dzieje. Przecież osiemdziesiąt procent, jak pani tu powiedziała profesor, osiemdziesiąt procent wykorzystują P O i jeszcze S L D, prawda, tą, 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 te środki masowego przekazu. I jest taka prawda, że ja <laughs> osobiście jestem emerytem i potrafię to wysłuchać i odróżnić, co jest prawdą, a co jest kłamstwem. Ale tak trzeba przyjąć, że większość narodu pracuje i dosłownie od rana do wieczora przyjeżdża, włącza T V N, włącza Polsat i ja mówię, a skąd ty to wiesz? A mówili w T V N-ie, T V N-ie dwadzieścia cztery. No ja mówię, no tak, jeśli sobie nie zada trudu, żeby gdzieś informacji uzyskać, bo ci ludzie nie mają czasu, bo on zapieprza, robi, goni za tą robotą, bo tylko ma klapki na oczach, bo dzisiaj się boi o pracę, że jutro już może być bez pracy i on w kłamstwie żyje.
Ale pytanie, pytanie.
I pytam się, nie, to, to pytam się pana posła, jak Prawo i Sprawiedliwość odzyska tam miejsce w tej telewizji. Żeby...
I później rozwinie pewnie ten temat medialny e, kolega, poseł Jacek Sasin, częściej bywa nawet w telewizji niż ja. E, natomiast sposób odzyskania oczywiście e, na dziś jest bardzo trudny, dlatego że no, telewizja jest zawłaszczona absolutnie przez koalicję rządzącą, podzielone wpływy, e, dyspozycje, co pokazywać, co nie pokazywać. No mamy sytuację jak z czasów stanu wojennego niemalże, czy, czy późniejszych, gdzie wiadomości się selekcjonuje, pokazuje, przykrywa się innymi wiadomościami. Jeśli coś jest niekorzystne, pokazuje się coś, tworzy się jakieś fakty, prawda? Jak jest dyskusja o budżecie Unii Europejskiej, nie bardzo się tam wiedzie, no to można na przykład wybuch, zamach na Sejm zrobić, można, nie wiem, ganiać tą, jaką tam tą matkę Madzi na przykład, to na pasku leci. Dobrze, no, no to jest, tak działa telewizja, ludzie się tym emocjonują, wciągają się w to po to, żeby odsunąć prawdziwe problemy, a tam na przykład, gdzie w Unii Europejskiej przebiegają decyzje i dyskusje budżetowe, no o tym specjalnie się nie mówi. I tutaj wielkie słowa uznania i podziękowania dla przedstawicieli mediów lokalnych, które mam nadzieję będą relacjonują do tej pory, mam nadzieję, że tak będą w sposób obiektywny to, co się dzieje. Szanowni Państwo, ponieważ ja mówiłem, że niestety muszę opuścić, ale ja dzisiaj nie jestem najważniejszą osobą, a i tak zająłem za dużo czasu, także jeszcze raz bardzo przepraszam, że Państwa opuszczę, ale zostawiam w bardzo dobrych rękach. Jednocześnie przepraszam, że tak dużo czasu zająłem tutaj panu ministro, ministrowi.
Ale to za mało, za mało, panie ministrze.
To jeszcze, to ja jeszcze przyjadę za, kiedy będziecie chcieli.
Dobrze. Szanowni Państwo, Chciałem bardzo serdecznie podziękować tutaj panu posłowi i chciałem również państwu powiedzieć, że pan poseł jest obecny nieomal w każdym dniu w Wyszkowie. W poniedziałek jest w biurze poselskim, co drugi tydzień, jeżeli państwo byście się chcieli spotkać z panem posłem osobiście, także w ten poniedziałek pan chyba najbliższy, tak?
Pierwszy i trzeci poniedziałek.
Pierwszy i trzeci poniedziałek zapraszam państwa w granicach godziny dziesiątej. Pan poseł jest do państwa dyspozycji.